Cześć, z tej strony Paulina Klepacz, a to podcast Samomiłość. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o nagości, przyjemności, która płynie z nagiego ciała. W naszym społeczeństwie oczywiście jesteśmy w dużej mierze tak przyzwyczajeni, socjalizowani, socjalizowane, że nagość równa się wstyd, nagość to coś bardzo intymnego i też nagość dla wielu osób równa się seks, wodzenie na pokuszenie, coś, coś erotycznego, seksualnego. Tymczasem nagość sama w sobie jest moim zdaniem naturalna i właśnie to wyzwolenie ciała z jednej strony z ubrań, ale z drugiej strony też z takich metaforycznych bardziej rzeczy jak konwenansem potrafi, potrafi dać bardzo dużo przyjemności. Tymczasem my wychowane, wychowani w tym takim, w tej takiej wręcz panicznej panice przed nagością, nawet kiedy jesteśmy same czasami w domu, raczej, raczej nie, nie zdejmujemy ubrań, albo nawet jeśli gdzieś tam się ubierzemy lżej, to ta bielizna zostaje na przykład, no bo właśnie genitalia, nasze narządy płciowe to, to już jest to miejsce, którego nie dotykamy, nie oglądamy, zakrywamy. Ale zanim, zanim tutaj o tym wszystkim opowiem, dlaczego warto, dlaczego warto spróbować przełamać się do tej nagości, jak ta nagość może nam pomóc w samoakceptacji, w kontaktach seksualnych z innymi osobami. No i właśnie jak ta frajda, frajda z ciała tutaj wygląda, to, to chciałam Wam powiedzieć trochę takiej prywaty, bo, bo ja właśnie doświadczenia z nagością mam takie trochę inne niż, niż większość moich znajomych. No i w ogóle to, to, że ja opowiadam o seksualności, że, że gdzieś się nią interesuję i, i zgłębiam na ten temat wiedzę, to z jednej strony, a z drugiej, że, że właśnie próbuję gdzieś tak choć w małym stopniu wpłynąć na, na zmianę postrzegania podejścia do seksualności, to wynika z mojego domu rodzinnego. Moi rodzice w małym mieście mimo wszystko mieli bardzo otwarte podejście do seksualności. Mieli i mają. Takie, dziś byśmy to nazwali podejściem sekspozytywnym. Moi rodzice po prostu na przykład trzymali, trzymają na półce, na jednej z półek w biblioteczce książki o seksualności, albumy z aktami, I, i ja jako małe dziecko miałam encyklopedię o seksualności dla dzieci, ale też nie było problemu, żebym sobie otworzyła książkę, czy to wtedy no, Wisłocka na przykład była na półce, no ale czy na przykład te akty i żebym sobie zobaczyła, jak wyglądają nagie kobiety inne, dorosłe, czy mężczyźni, czyli nie tylko w ogóle w całej okazałości, no ale też wiadomo, że w takich książkach, a przynajmniej w tych, które miał, miał mój tata z moją mamą, to, to a ja niektóre przejęłam, um, albo wymieniłam się, to, to na przykład właśnie te cipki nagie, różne, to jeszcze właśnie takie um, z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, więc nie tak upiększone jak dzisiaj. Dlatego myślę, że miałam może trochę większy ogląd niż, niż dzisiejsze dzieciaki, które gdzieś tam wychowują się na porno, gdzie, gdzie w dużej mierze jest idealizacja tych narządów płciowych, upiększanie, to, to że one są symetryczne, różowiutkie, pulchniutkie, tak są. Czy wytryski są spektakularne. Wtedy to było bliżej natury jednak, mniej retuszu, z różnych względów. Też technologia nie była tak zaawansowana. No ale wracając, więc w moim domu było seks pozytywnie. A to, że... I wydawało mi się, że tak jest w każdym domu. Że można sobie rozmawiać o seksualności, że można się tematu nie wstydzić, że można mieć takie książki. No szybko okazało się w miarę szybko, że, że tak nie jest u wszystkich, bo jak w podstawówce przyszły do mnie koleżanki, to były bardzo zdziwione, że, że takie rzeczy mamy w otwarty sposób na półce, na wyciągnięcie ręki i że właśnie, i że można to wziąć, wziąć do ręki i z tego skorzystać nawet jak się jest dzieciakiem, że się nie dostanie bury, nie będzie awantury ze strony rodziców. Um, no więc tak, moja mama i mój tata tutaj zrobili Anka z Witkiem dobrą robotę, za co jestem im bardzo wdzięczna, bo, bo naprawdę jest mi w wielu sprawach łatwiej w życiu, zwłaszcza w życiu seksualnym. No i tak jakoś to, to wyszło, że, że to mnie ukierunkowało w którymś momencie, jednak stwierdziłam, że, że, że te moje zainteresowania na temat seksualności i to, jak ta sytuacja brak edukacji seksualnej w ogóle jak to wygląda w Polsce, no to, że to jest coś, czym warto się zająć. No ale nagość. Jeszcze tutaj wróćmy do nagości. Nagość w moim domu nigdy nie była problemem również. Nie to, że chodziliśmy jakoś nagminnie nago, ale no choćby takie sytuacje, że nie wiem, ktoś zapomniał piżamy, wyszedł z łazienki po prostu nago, to nie był problem i nie jest. Do tej pory, jak, jak jeżdżę do domu, to na przykład z mamą jesteśmy w łazience razem, ja się kąpię, czy ona, opowiadamy sobie różne rzeczy, mm, zmywamy makijaż, myjemy zęby i tak dalej. No plus to, że ja jeżdżę z moimi rodzicami na nagie plaże. Nasza ukochana naga plaża jest w Dębkach, bardzo polecam. Tam już blisko granicy z Białogórą.
No i te nagie plaże to jest coś takiego bardzo wyzwalającego dla mnie. No bo właśnie to, że w domu się chodziło nago, no to okej, powiedzmy sobie, no taki, taki gdzieś tam nago czy, czy na wsi u, u dziadków, że można było w upale się rozebrać, ale wiadomo było, że, że to są sytuacje takie gdzieś zarezerwowane dla grona najbliższych, grona, w którym się czujemy bezpiecznie, ale że, że wiadomo, że w sytuacjach publicznych to, to obowiązują ubrania, są jakieś normy społeczne. No a właśnie sytuacja nagiej plaży to, to taka trochę sytuacja publiczna, prawda? Ale gdzie, gdzie obowiązują takie zasady, że wszyscy właśnie powinni być, wszystkie osoby na nagiej plaży, to zwykle na tych tabliczkach, które w takich miejscach się znajdują, są te komunikaty, że, że zdejmujemy te ubrania. No i moi rodzice zabierali mnie na takie plaże i wciąż, jeśli jest tylko okazja, to jeździmy, zwłaszcza do tych wspomnianych Dębek. No, no i to jest, to jest super, że, że można swobodnie być na takiej plaży, że nie ma problemu na przykład tego mokrego kostiumu, w ogóle zupełnie inaczej się kąpie, pływa, kiedy ciało jest nagie. No to są niesamowite doznania. I też na tych nagich plażach mam takie doświadczenie, że, że właśnie ta nagość nie jest sensacją, taką jaką ona generalnie jest na co dzień w naszym świecie. Że ta nagość nie jest sensacją, każdy siedzi w swoim grajdole, mm, każdy zajmuje się sobą. Czasem oczywiście ktoś tam się gapi, ale to, to, to też warto wtedy jakoś zareagować. No i gdzieś tam można spojrzeć na innych ludzi, jak wyglądają nago i, i naprawdę na takie prawdziwe, naturalne, nagie ciała. Bez upiększania, bez tych ubrań, um, które, które gdzieś tam y, wiadomo, że, że często są takie osłaniające, ulepszające nasz, nasz wygląd. Y, I, i na przykład dla mnie właśnie taka nagość y, cielesna, fizyczna nie jest aż takim dużym y, jakby otworzeniem się przed kimś, y, odsłonięciem intymności, jak, jak właśnie gdzieś mówienie raczej o jakichś uczuciach, bardzo osobistych sprawach, emocjach, czyli odsłanianie miękkiego podbrzusza. To jest dla mnie coś bardzo intymnego. Jakby, a nie, nie, nie pokazywanie nagiego ciała. Oczywiście na przykład jak się spotykam na, na seks po raz pierwszy z jakąś osobą, to, to zawsze jest takie, taka, że człowiek się czuje jak debiutant, debiutantka, że taka nutka trochę niepewności, speszenia, aczkolwiek to jest przyjemne. Um, oczywiście wciąż jestem na drodze samomiłości, wciąż nie, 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 nie osiągnęłam pełnej samoakceptacji. Myślę, że to pełna, pełny wymiar to jest pewien ideał, ale oswojenie ze swoją nagością, to, że ja się z nią dobrze czuję, wiem, jak to moje ciało wygląda i, i, i że jak ja się rozbiorę, to, To, to ja sama ze sobą nie mam z tym jakiegoś większego problemu. Mm, nie boję się jakoś tak, nie mam jakiego lęku zaszczepionego społecznego przed, przed tą oceną tej drugiej osoby. Mm. Wiadomo, że może mi się sobie nie spodobać, to, to jest akurat normalne, to są różne rzeczy, preferencje, ale generalnie mm, miałam to poczucie takie, że, że moje ciało jest dobre. To właśnie raz, jak, jak już wiele razy myślę, że wspominałam, że to ta sama mi-, samomiłość, e, samomiłość, masturbacja, które mi pokazują, że moje ciało, jakby ono nie wyglądało, to, to dzięki niemu mogę przeżywać przyjemność. Em, więc jak mam się gniewać na to ciało, wy-, wymyślać mu, jak ono nie wyglądało, to ono mi naprawdę dużo daje. Mm, więc, więc to raz. No a dwa, gdyby nie to ciało, gdyby nie ono, to ja bym nie mogła, e, czy sama siebie dotykać i przeżywać przyjemności, rozkoszy tych zmysłowych, czy nie mogłabym się połączyć z tym drugim człowiekiem, mm, czy po prostu dając sobie czułość, czy, czy właśnie uprawiając, e, w szerszym kontekście seks. Mm, że właśnie to, to, to ciało jest tym łącznikiem. Em, I że to jest niezwykle przyjemne, kiedy dotyka się skóra do skóry, że wydzielają się te hormony szczęścia, oksytocyna, która, która łączy, która spaja. Mm. I dlatego też na przykład bardzo, bardzo fajne, właśnie na przykład w, em, sytuacji pandemii jest to, em, ale nie tylko, i, i to w tej kontekście randek z samą, czy z samym sobą, o którym, o których Wam opowiadam, mm, jest, em, czasem właśnie takie regularne, nawet nieseksualne, em, spotykanie się z tym swoim ciałem, oswajanie. Mm, kiedy zaczynamy w pojedynkę, będąc, y, w mieszkaniu, w takich bezpiecznych warunkach, ściągać te ubrania. Najpierw można po prostu chodzić, robić różne rzeczy, po prostu uwolnić się, jakby postarać się, y, zachowywać tak, jakby to nic się nie działo. Po prostu tego ubrania wtedy nie ma. To jest też bardzo fajne, żeby, żeby mieć taką przestrzeń, żeby sobie, mm, poanalizować, jak my się czujemy, kiedy to ciało jest nagie. Czy jest przyjemniej, czy nie. Zimno, jakie są, jakie się pojawiają uczucia, ale też jak, jakby te, jak te negatywne się pojawiają, to też to jest okej i warto się im przyjrzeć. Mm, warto sobie robić takie, e, po kilka minut na początku, tak, e, małymi krokami, mm, sesję rozbierania się. Mm, kolejny etap to oglądanie tego ciała w lustrze. Najpierw z jakiejś odległości, potem bliżej, właśnie przechodzenie do tych narządów płciowych, no bo jak, jak wspominałam, to często jest ten problem, że nawet jesteśmy w stanie się rozebrać, ale już na przykład kiedy partner czy partnerka miałby nam dać, e, seks oralny, no to też jest, e, problem, bo, bo jak te nasze narządy wyglądają z bliska, pewnie są nie, asymetryczne, pachną nie tak, em, smakują nie tak, tak, tak nam się wydaje, więc Więc to oswojenie najpierw samej czy samego siebie z ciałem, jakby ca-, jak ciałem jako całością, ale też ciałem właśnie tymi naszymi erogennymi strefami jest, jest ważne. No a kolejny krok, jeśli, jeśli z kimś właśnie jesteśmy w relacji, mieszkamy, no to może być taki, że, że właśnie mm, że próbujemy, jeśli oczywiście się na to obie strony zgadzają, um, próbujemy tak nieseksualnie być nago w swoim towarzystwie. No i myślę, że też to jest istotne, żeby zaznaczyć, um, jeśli na przykład właśnie wchodzimy w jakąś relację, jeśli na przykład lubimy chodzić nago, albo generalnie rozmawiamy o granicach i o tym, jak, jak ta nasza relacja ma wyglądać, o tym, że, że właśnie, że, że powinno być konsensualnie, że jeśli ktoś jest nagi, y, przebiera się, y, przechodzi z łazienki do, do pokoju po piżamę, no to, że to nie jest zaproszenie od razu do seksu, tak, że, że, że nagość to nie jest taki sygnał, y, że ja chcę uprawiać seks, albo że ty masz prawo do tego, żeby mojego, moje ciało zacząć w seksualny, erotyczny sposób dotykać. No bo, no bo to, to jest to, że, że my musimy wrócić trochę do tych korzeni i do tego, że, że to niezależnie, czy mamy bluzkę z dekoltem, czy, czy jesteśmy nago, no to to nie jest zaproszenie, że, że ta seksualizacja nie wynika z intencji osoby, która jest tak inaczej czy inaczej ubrana, czy rozebrana, tylko to jest w oku patrzącego czy patrzącej. Mm. Więc jakby intencje mogą być różne, niekoniecznie to, żeby kogoś podniecić, a że, że ciebie to podnieca, no to to jest twoja sprawa i, i, i ty sobie musisz z tym poradzić. I nie zawsze będziesz mogła czy mógł rozładować to napięcie, to podniecenie z tą osobą, która cię podnieciła. No niestety. Na szczęście jesteśmy ludźmi i potrafimy panować nad swoimi e, instynktami. Mm. Więc, więc to, to chciałam na pewno podkreślić, że, że tak, że no ta nagość jest taka pierwotna wręcz, bym powiedziała. Mm. Rodzimy się nago. Właśnie to jest fajne, jak dzieci, oczywiście trzeba uważać i tak dalej z tą nagością, ale to, to te dzieci, kiedy one jeszcze nie mają tak wpojonych tych schematów um, społeczno-kulturowych, kiedy one tym nagim ciałem się po prostu bawią, jakby, bo, bo jest przyjemnie, bo jest fajnie, fajnie jest, kiedy tego ciała nie krępują ubrania. No bo to jest też ta kwestia, że my, nam się wydaje, że tylko określone ciała mogą, mogą być rozebrane.
Że takie te właśnie jakby będące jak najbliżej tych wyśrubowanych ideałów piękna, że jeśli nasze ciało ma rozstępy, nasze ciało jest grube albo za chude, stare, to, to że my nie mamy prawa odsłaniać tego ciała. Tak, że, że nasze ciało zasługuje na to, żeby je opancerzyć, ubrać, umalować. No, tymczasem właśnie często, często zakładamy ubrania, które są niewygodne, które bielizny, która krępuje nasze ruchy. A to ciało wyzwolone z tych wszystkich ubrań, materiałów oddycha w ogóle, czuje się swobodniej. No, no, ja, ja tu mogę powiedzieć właśnie z tej swojej perspektywy, że właśnie na tej plaży to jest niesamowite, kiedy jesteś nago, mm, tak totalnie, bo oczywiście w kostiumie też jest pewien, takim w miarę niezabudowanym też jest pewna tego namiastka, ale to jest naprawdę niesamowite, mm, bo też ta świadomość, że, że wychodzisz poza te, te społeczne ramy, to, że wszystko jest obwiane, że twoja cipka właśnie oddycha. No bo tutaj, tutaj też jest ważne, żeby raz, że chodzić w przewiewnej bieliźnie, spać bez majtek, mogą być piżamy, ale właśnie często osoby nawet pod piżamy dają te majtki, a nasza cipka potrzebuje oddychać. Nie może być za ciepło i wilgotno, bo to jest okazja dla wszystkich um, niekorzystnych zmian, które się mogą pojawić, infekcji, drożdżaków, grzybic. Um, cipka musi pooddychać, a pamiętajmy, że cipka, cipka jakby ona ma tak silne mięśnie, że ona doskonale się zamyka, nic tam się nie przedostanie, jak i ona sama się oczyszcza, więc nie ma, nie ma też lęku o to, że, że chodząc nago tam naszej cipce zrobimy krzywdę. Jak najbardziej raczej zrobimy jej dobrze dla jej zdrowia. I to, to oczywiście nie dla wszystkich, ale ja mówię, że warto spróbować, bo jest to przyjemne, po prostu rozkoszne. Takie, takie swobodne chodzenie nago. Ja pierwsze, co ja robię, jak przychodzę do domu, ja już od kilku lat w ogóle nie noszę stanika, jak noszę to od wielkiego dzwonu, ale właśnie pierwsze, co robię, to, to rozbieram się. I, i nawet jak potem się ubieram, bo mi jest zimno czy, czy coś, to, to, to muszę mieć ten moment takiego tego uwolnienia ciała. To jest też dla mnie taki moment przejścia, że jakieś zadanie zro- zrobiłam, wróciłam do domu, że, że, że jestem u siebie, jestem ze sobą, że tak się wyzwalam z tych społecznych konwenansów. To jeszcze jest kwestia spania nago.
To jest fajne, ale na przykład ja mam ten problem, że mi jest zawsze zimno, kiedy zasypiam, więc w lato, w lato, bo też lubię być opatulona kołdrą, więc w lato tak, w lato, lato sypiam nago i sprawia mi to przyjemność, ale, ale jakby w innych częściach roku to, to raczej w jakiejś piżamce. Ale generalnie są badania, które pokazują, że spanie nago ma wiele zalet. Spanie nago ma wiele zalet, bo po pierwsze nic nas nie krępuje, nie uwiera, więc jakby wiadomo, coś się podwinie w jakiejś piżamie, koszuli nocnej, no to może nas wybudzić w ciągu nocy. A czym lepszy jakościowo sen, no to, to też większa regeneracja, lepiej dla naszego zdrowia, dla naszego libido, no ma to szereg zalet. Także według naukowców i naukowczyń właśnie to, że ta niższa temperatura ciała, że to ciało nie jest tak opatulone, sprzyja temu głębokiemu spaniu, spaniu głęboko, że ten sen jest głębszy. A z jednej strony, a kiedy ten organizm poczuje, że jest mu zimno, chociaż moim zdaniem to też można się z zimna wybudzić, no ale według, według badań to, to przyspiesza metabolizm, no bo ciało potrzebuje się ogrzać, no tak, no też to ciało jakby samo tam gdzieś tam dba, jest ta termoregulacja, więc, więc jest lepsze spalanie wtedy. Um, może to być dla kogoś ważne. A, ale generalnie według mnie, no to tutaj e, takim, taką najważniejszą korzyścią, która płynie z praktykowania chodzenia nago, po odwiedzania nagich plaż, to jest to cieszenie się taką niezwykłą swobodą. To jest taka namiastka takiej totalnej wolności. No i, no i naprawdę można odkryć w tym totalną przyjemność, bo, bo to nasze ciało wtedy całą powierzchnią jakby odbiera różne bodźce. Więc, więc tak, tu można naprawdę dużo takiej rozkoszy odkryć i, i to takiej nieseksualnej. I to, to właśnie e, oswajanie się z tym nagim ciałem, no, potrafi ułatwić, um, potrafi ułatwić nam potem rozebranie się w sytuacji seksualnej z inną osobą, potrafi nam pomóc w tym, żeby przynajmniej odrobinę mniej się przejmować tym wyglądem naszego ciała, a skupić właśnie na przeżywaniu tych doznań, które, które pojawiają się podczas spotkania seksualnego z inną osobą. Dlatego tutaj jakby warto, warto tę nagość w ogóle na co dzień gdzieś tam wprowadzić do swojego życia, spojrzeć na nią trochę inaczej, ale oczywiście małymi krokami.
No i, i, i tej nagości poświęcać, myślę, trochę czasu podczas tych randek samą czy samym sobą, podczas tych sesji samomiłości, do których Was cały czas zachęcam. Więc dużo nagości. Dzięki i do usłyszenia.